Witajcie, w tym krótkim filmie pokażę Wam aplikację Sklep w systemie operacyjnym Symbian. Akurat tu jest telefon, smartfon Nokia N8. Przejdźmy może od razu do aplikacji Sklep. Menu. Sklep jest tutaj, ta niebieska ikona. Witamy w sklepie Nokia. OK. Tutaj mam zazwyczaj na samym początku polecane aplikacje i ceny tych aplikacji. Aplikacje są dość, dość fajne, przydatne. Każdy znajdzie coś dla siebie. Na samym dole mamy więcej, to znaczy aplikacje. Są kategorie 4 główne aplikacje, gry, audio i wideo, personalizacja. Wejdźmy sobie na przykład w aplikacje. I tutaj mamy coś takiego, zawsze u góry jest jakaś taka główna polecana aplikacja. Na początku zawsze pokazują bestsellery, czyli powiedzmy aplikacje jakieś takie główne, najciekawsze, najlepsze i tak dalej. Drugą u góry taką jakby zakładką jest bezpłatne, klik. I wtedy pokazuje aplikacje, które są bezpłatne, czyli możemy pobrać w dowolnej chwili. Jakiś gadu, monitor burz, FastTube Downloader, czy na przykład do ściągania sobie filmów z YouTube'a. Nokia Battery Monitor, ciekawa aplikacja pokazująca, co nam zżera baterię. Facebook, nagrywanie rozmów, Endomondo, przepraszam, aplikacja dla sportowców mniej więcej, którzy sobie logują swoje trasy i tak dalej. Przeglądarka Opera. Jak wiele, wiele różnych aplikacji, Nokia Internet Radio, aplikacje robiące z ekranu latarkę, Viber, Tuba FM. No jest tego naprawdę dużo, końca nie widać. Tak więc Nokia Panorama, o, bardzo fajna aplikacja Nokia Panorama, czy robienie sobie panoramy zdjęć. No końca nie widać, tak by to można było powiedzieć. Bezpłatne aplikacje. Tu jest na dole przejście od razu do kategorii, żeby wrócić. I tu będziemy mieli kategorię chyba już bardziej szczegółowo. Aplikacje, gry. I tu jest na dole jeszcze coś takiego jak spróbuj jakieś gry, bądź zdrowszy, czyli jakieś nowe kategorie, których wcześniej nie widziałem. Zobaczmy, stay healthy. No i tu jakieś tam aplikacje. Kalkulator BMI, zadania jakieś na siłowni, coś tam, coś tam. Dobra, wejdźmy może do jakiejś gry, co tutaj jest.
O, MotoGP. Jest tam tych gier. Może niedużo tutaj. No to jest jakaś kategoria nowa, więc dlatego jest pewnie ich tak mało. Przejdźmy tu może do gier głównej kategorii. Różne rodzaje zręcznościowe, puzzle, bla bla bla. Może weźmy w gry. Po prostu. O, wiadomo, bestseller. Angry Birds. Dobrze, dobrze. Fruit Ninja, super sprawa. Palcami sobie rozwalamy owoce. Są też, myślę, że też gry bardziej takie rozbudowane. Tylko trzeba sobie poszukać, co kogo interesuje. Bo ja tutaj szczerze powiem wam, nie gram w żadne gry, więc nie wiem, co kogo może interesować. Ewentualnie w Angry Birds, ale to już chyba ostatnie kilka miesięcy w ogóle w to nie grałem, więc odinstalowałem tą grę. Ale super się grało. Gdy wolna chwila była, a się nudziło, to zawsze można było sobie włączyć. Need for Speed tam widziałem. Tak więc wyłączmy sobie teraz sklep. Aha, jeszcze nie pokazałem, w jaki sposób można coś pobrać. Tak weźmy w aplikację na przykład. Aplikację. Jeżeli coś nas zainteresuje, na przykład, nie wiem, tu jest jakiś Nperun, monitor burz. Ja go już mam, więc Start 8 Free, aha, 8 Windows, no to kliknijmy w jakąś aplikację, która jest bezpłatna, przypuśćmy. I klikamy, tu mamy opis danej aplikacji. Jakieś widzę podglądy zdjęć. No i kliknijmy pobierz. W chwili obecnej, jak widać, chcę się zalogować do sklepu. No to ja tutaj zrobię zaloguj, bo powinien mieć moje dane już, o nie ma. To ja sobie tu, przepraszam, wpiszę tylko hasło. Oczywiście jak ktoś jeszcze konta nie ma, to jest tam opcja, żeby sobie założyć konto bezpłatnie. Nie ma z tym problemu. Ok, już się aplikacja jest w kolejce do pobrania, a że jest to tylko jedna aplikacja, więc ta jedna aplikacja już się pobiera. Piszę ile kilobajtów, 891. Tak więc aplikacja, gdy się tu pobierze do samego końca, już widać, że ten pasek niebieski się porusza w stronę końca. Gdy tylko się zainstaluje, To pojawi się tutaj taki guzik otwórz. Czyli już nie będzie można jej pobrać, tylko otworzyć. I automatycznie skrót pojawi się w menu na samym dole. No, widać, że ta aplikacja dość rozbudowana, bo instaluje się tak trochę dłużej. Z tego co czytam tutaj opis, no to tak zmienia interfejs systemu operacyjnego na bardziej taki jak Windows 8, czyli kafelkowy. Super, ciekawe. Przetestuję. I co ciekawe jeszcze, w sklepie, gdy wchodzimy w sklep z menu Start w sklep, to ten sklep sprawdza wszystkie aplikacje, które dotychczas ściągnęliśmy, zainstalowaliśmy, czy nie ma jakiejś aktualizacji. Zaraz Wam pokażę, w którym miejscu on to wyświetla. I jest taka cyferka, ile aplikacji po prawej stronie, ile aplikacji jest do zaktualizowania na chwilę obecną. Klikamy tam i możemy sobie przejść, zobaczyć, jakie aplikacje są aktualizacje i kliknąć pobierz. I on zacznie aktualizować te dane aplikacje automatycznie. Znaczy to on, system operacyjny. Kończenie instalacji. Tak więc, jak mówię, ta aplikacja się dość długo instaluje, ale najwyraźniej jest jakaś rozbudowana. Bo powiem Wam szczerze, że większość aplikacji się znacznie szybciej instaluje. Czyli ta musi mieć jakieś rozbudowane działanie w systemie. Końca nie widać. W końcu się zakończyło. Tak więc jak widać tu po screenach dość znacznie zmienia interfejs telefonu. Może widzicie. Mają być takie kafelki jak w Windows 8. No, przetestujmy razem. O, tu jest na dole po prawej stronie to, co mówiłem. Dwójka akurat, koło takiej główeczki. Gdy w nią kliknę, to będzie pokazane, które aplikacje na chwilę obecną można zaktualizować. Tu u góry, o, dostępne aktualizacje dwie.
UC Browser, czyli taka przeglądarka oraz aplikacja Gadu Gadu. Tu możemy sobie kliknąć albo w daną aplikację, albo zaktualizuj wszystko. No to ja kliknę zaktualizuj wszystko, niech on sobie tam aktualizuje. Mnie to tam w ogóle nie przeszkadza. Włączony jest teraz obecnie internet 3G, tak więc naprawdę szybko to sobie śmiga. Jak widzicie, pobieranie przez 3G to jest ekspres, no ale też szybko i megabajty z pakietu internetowego lecą. Jak ktoś ma nieograniczony pakiet lub kilka gigabajtów, to w ogóle nie ma się nad czym zastanawiać głębiej. Co tu dużo mówić. To tyle, jeżeli chodzi o sklep. Wchodzimy, wybieramy, instalujemy. Jeżeli chcemy coś kupić, to kupujemy. No i tyle. Dobra.